Ojciec Pio, przepowiednia. 3 dni ciemności. Ojciec Pio. Tłumaczenie kopii prywatnego listu autorstwa ojca Pio, adresowanego do komisji w Heroldsbach wyznaczonej przez Watykan w celu przebadania prawdziwości objawień o 3 dniach ciemności danych przez naszego Pana, ojcu Pio, zakonnikowi Zgromadzenia Kapucynów i Stygmatyka. Styczeń 1950 rok. Dobrze pozamykajcie i uszczelnijcie okna. Nie wyglądajcie na zewnątrz. Zapalcie święconą świecę, która wystarczy na wiele dni. Módlcie się na różańcu. Czytajcie duchowe książki. Czyńcie akty przyjęcia duchowej komunii, a także uczynki miłości, które są nam tak potrzebne. Módlcie się z wyciągniętymi rękami lub padając na twarz, aby uratować wiele dusz. Nie wolno wam wychodzić na zewnątrz. Zaopatrzcie się w wystarczającą ilość pożywienia. Moce natury zostaną wstrząśnięte i deszcz ognia napełni ludzi przerażeniem. Miejcie odwagę. Jestem pośród was. Luty 1950 rok. Otoczcie opieką swoje zwierzęta podczas tych dni. Ja jestem stworzycielem i opiekunem dla wszystkiego stworzenia, tak samo jak dla człowieka. Dam wam wcześniej znaki, kiedy powinniście pozostawić większą ilość jedzenia dla swoich zwierząt. Ochronię dobytek wybranych, w tym także zwierzęta, które będą później w potrzebie pożywienia. Niech nikt nie próbuje wychodzić na zewnątrz, nawet aby nakarmić swoje zwierzęta, kto będzie nieposłuszny temu słowu, zginie. Dokładnie zakryjcie okna. Moi wybrani nie powinni widzieć mojego gniewu. Miejcie ufność we mnie, a ja będę waszą obroną. Wasza wiara zobowiązuje mnie do przybycia wam z pomocą. Godzina mego powrotu jest bliska. Jednak okażę miłosierdzie. Najstraszliwsza karę będzie cierpieć świadek czasów. Moi aniołowie, którzy będą egzekutorami tej pracy, stoją już w gotowości z ostrymi mieczami. Szczególnie zadbają o zniszczenie tych, którzy mnie przedrzeźniali i nie wierzyli w moje objawienia. Nawałnica ognia wyleje się z chmur i rozciągnie na całą ziemię. Sztormy, grzmoty, straszliwa pogoda i trzęsienia ziemi pokryją świat na kilka dni. Nastanie nieprzerwany deszcz ognia. Wszystko rozpocznie się w bardzo zimną noc. Te wydarzenia mają udowodnić, że Bóg jest Panem wszelkiego stworzenia. Ci, którzy pokładają we mnie nadzieję i wierzą w moje słowa, nie mają się czego obawiać. Nie zaprę się tych, którzy rozpowszechniają moje przesłanie. Żadna krzywda nie spotka dusz w łasce uświęcającej i tych, które szukają obrony u mojej matki.
Dam wam następujące znaki i instrukcje, w ten sposób możecie być przygotowani na nadchodzące wydarzenia. Noc będzie bardzo zimna, a wiatr zacznie przeraźliwie huczeć i wyć. Po krótkim czasie usłyszycie grzmoty. Zamknijcie wszystkie drzwi i okna i z nikim nie rozmawiajcie z zewnątrz. Padnijcie przed krzyżem, żałujcie za grzechy i błagajcie o opiekę mojej matki. Nie patrzcie przez okno podczas trzęsienia ziemi, ponieważ gniew Boży jest święty. Jezus nie chce, abyśmy ujrzeli gniew Boga, gdyż musi być rozważany w strachu i trwodze. Ci, którzy nie potraktują poważnie tego polecenia, zginą na miejscu. Wiatr przyniesie ze sobą trujące gazy, które rozniosą się po całej ziemi. Każdy, kto będzie cierpiał i umrze niewinnie, stanie się męczennikiem i będzie przebywał ze mną w moim królestwie. Szatan zatriumfuje. Jednak po 3 nocach ogień i trzęsienie ziemi ustaną. Następnego dnia słońce znów wzejdzie i oświeci ziemię. Aniołowie przybędą z nieba i przykryją ziemię duchem pokoju. Uczucie niezmierzonej wdzięczności ogarnie tych, którzy przeżyją okropne doświadczenia bliską karę, którymi Bóg nawiedza ziemię od jej stworzenia. Wybrałem dusze także w innych krajach jak Belgia, Szwajcaria czy Hiszpania i otrzymały to samo objawienie, aby te kraje również mogły się przygotować. Módlcie się dużo w czasie tego świętego roku 1950. Módlcie się na różańcu, ale tak, aby wasze modlitwy dosięgły nieba. Wkrótce znacznie gorsza katastrofa nadejdzie na cały świat, jakiej nikt nie widział, straszliwa kara. Wojna 1950 roku jest wstępem do tych wydarzeń. Jakże obojętny jest człowiek na te sprawy, które już wkrótce staną się rzeczywistością, wbrew wszelkim oczekiwaniom. Jakże dalecy są od roztropnego przygotowania się na te przepowiedziane, a niewysłuchane wydarzenia, przez które niebawem będą musieli przejść. Wpływ boskiej równowagi dosięgną ziemi. Gniew mego Ojca zostanie wylany na cały świat. Kolejny raz ostrzegam świat poprzez wasze środki, jak dotąd zawsze to czyniłem. Grzechy ludzkości przerosły miarę, lekceważąca postawa w kościele, grzeszna duma wywołana wstydem przed aktywnością religijną, brak prawdziwej, braterskiej miłości, nieprzyzwoitość w usie, a zwłaszcza w okresach letnich. Świat jest pijany od grzechu. Ta katastrofa przyjdzie na ludzkość jak przebłysk światła, w chwili, gdy wschód poranku zostanie zastąpiony ciemnościami. Od tego momentu nikomu nie wolno opuścić domu lub wyjrzeć przez okno. Ja sam przybędę pośród grzmotów i piorunów. Słabsi powinni zawierzyć się mojemu najświętszemu sercu. Nastanie wielki chaos z powodu całkowitych ciemności, które okryją ziemię i wielu, wielu zginie od przerażenia i rozpaczy.
Ci, którzy będą walczyć dla mojej sprawy, otrzymają łaski z mojego najświętszego serca, a pokorny płacz skruchy, któż jest jak Bóg, będzie ratunkiem dla wielu. Jednakże niezliczona ilość spłonie na otwartych polach jak wyschnięta trawa. Bezbożni zostaną unicestwieni, aby później sprawiedliwość narodziła się na nowo. W dniu, jak tylko nadejdą całkowite ciemności, nikt nie powinien opuszczać swojego domu lub wyglądać przez okno. Ciemności będą trwały dzień i noc, kontynuując kolejny dzień i kolejną noc i jeszcze jeden dzień. Lecz następnej nocy gwiazdy znów wzejdą na niebie, a przy nadchodzącym dniu ponownie ujrzycie brzask słońca i będzie to czas wiosny. W ciągu dni ciemności moi wybrani nie powinni spać, jak uczniowie w ogrodzie oliwnym. Muszą się modlić nieprzerwanie, a nie zawiodę ich. Zbiorę moich wybranych. Piekło uwierzy, że włada całą ziemią, ale ja ją odzyskam. Czy być może myślicie, że pozwoliłbym Ojcu na zesłanie takiej kary na cały świat, jeśli ludzie odwróciliby się od swoich zbrodni dla sprawiedliwości? Ale to z powodu mojej wielkiej miłości te cierpienia za moim dozwoleniem zostaną zesłane na was. Wielu mnie przeklnie, a mimo to tysiące dusz ocali się przez nich. Żadne ludzkie rozumowanie nie jest w stanie pojąć głębin mojej miłości. Módlcie się. Módlcie się. Pragnę waszych modlitw. Moja najdroższa matka, Maryja, święta Józef, święta Elżbieta, święta Konrad, święta Michał, święta Piotr, mała Tereska, wasi aniołowie stróżowie niech będą waszymi rzecznikami. Błagajcie o ich pomoc. Bądźcie dzielnymi żołnierzami Chrystusa. Gdy powróci światłość, niech wszyscy złożą dziękczynienie Świętej Trójcy za opiekę. Zniszczenia będą ogromne. Ale ja, wasz Bóg, oczyszczę ziemię. Jestem z wami. Miejcie ufność. Koniec listu ojca Pio.